Jak to? Fabuła została pokonana. Więc pora na dodatki. Mamy Custom Night i mamy Exa. Zobaczmy to. Okej, dobra. Daj, podgłoszę. Tak. Kalafior Krzyś. Borówka Basia. Groszek Grześ. Rzodkiewka to jest generator. Dlatego jej nie było, bo ona była jako generator. A to o, Kilafior. Czy to mnie wtedy w piątej nocy? Okej, tak. Jumpscare. <laughs> Co, co to było? Groszek Grześ to chce się przytulić. Rzodkiewką Żanetą to ktoś rzuca. No i ciebie widziałem. Odrzucę pomysł. Drzwi w biurze. Ej, drzwi w biurze byłyby fajne. Bo i tak ta gra jest dość łatwa. Po prostu masz generator, radar i, i światło z przodu. To, to... Ciężko stwierdzić. System dźwięku. Może? Wentylacja nie. To jest FNAFa w ogóle. I to byłoby fajne. Dobra. Custom Night. Myślałem, żeby zacząć od kremówki. Tak. Myślałem, żeby od kremówki zacząć. Potem zdrowa noc. Potem noc dziewczyn. I tylko warzywa. Albo nie, grochówkę, grochówkę. Dobra. Więc zrobimy kremówkę. Najpierw. Lecimy. E, czyli to, to... Czy generator jest bardzo słaby. Czy oni są bardzo słabi. Jedynym zagrożeniem aktualnie jest generator. Tak, to był kalafior. Nie. Który był kalafior? To była borówka, to jest groszek. Dobra, ten szum mnie wkurza powoli.
A to jest to, to jest Grześ. Groszek. Ej, ale są plusy. To, że wolniej idzie, to szybciej go da się wypędzić. To jest plus. Ej, szybko się ich wypędza. Ej, ale szybko im ten, on schodzi. Jak ma mały I Q. Chyba zrobię mniej tych challenge, jak to ma tak wyglądać. Jest dopiero druga. Ej, no naprawdę, ty... Może będzie jakiś sekretny boss. Ej, no co to miało być, no? Dwa razy się pojawił i zniknął. Oj, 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 oj. Dobra. W ogóle w tej grze jest sekret, o, który jest... No niby to jest sekret, ale no, nic nie daje. Do fabuły. Ale to pokażę wam, jak przejdziemy noc trzecią.
Ile tu się dzieje naprawdę. Jedynym zagrożeniem to jest generator i groch. Oni tu jeszcze na nie przyszli. Zapomniałem o generatorze. No nie. Dobra. Jest sekret w tej grze, który polega na tym, że trzeba ustawić dwa tysiące siedemnasty i dostajemy to. I, i to... Nie, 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 nie. Um, um. Co, jak ktoś się poruszył? Już myślałem. E, czekajcie, przerwa. Dobra, lecimy. E, czekajcie, odpauzowało się? Tak, działa, tak, działa. Lecimy jeszcze raz.
Jakby ja rozumiem, że to jest Polska i challenge muszą być nawiązanie do Polski, ale mogli tą kremówkę podrasować. Kurde, ja bym zrobił taki challenge, że tą kremówkę zrobiłbym trochę myszką zepsutą. Kremówka bez challenge. Ale to jest trudne, o Boże. Jest druga w nocy, jakim cudem to przeżyłem. To jest niemożliwe. Dobra, to drugi trochę. Czekamy. Chyba że jakiś poem. Nie ma. O, ta, dłużej.
Mogli tego Killafiora dodać. On się tylko pojawia w piątej nocy i jed... on jest lepszy. Nie, Killafior polega po prostu na tym, że od razu zapieprza do ciebie, a nie jak oni. Jakby Killafior był, to by się nie obraził. Nie, jak dla mnie Killafior to mógł być na, ciągle na dwadzieścia, jak go nie ma, jak e, Wither Fox z F N A F dwójce. Mi by nie przeszkadzało to, przynajmniej byłby fan. Ej, on coraz coś długo jest. Chyba, chyba, chyba się wkurzył. Yy, nic nie ma. Na którym poziomie jest groszek? Bo ja nie wierzę, że on jest na dwójce, ani na jedynce. Ani na trójce. Znaczy no. Nie wierzę, że on jest na trzy. Rzodkiewka jest na siódemce. Kalafior jest na dwójce. No, lecimy. Ale to było ciężkie, naprawdę. On chyba dwa, trzy razy tego przyszedł. Zrobię kiedyś kremówka plus, bo... Ile on miał? Kremówka! On był na trójce. Okej, dobra. To wiele wytłumaczę.
Dobra. E, to jeszcze zdrowa noc. I koniec na, na dzisiaj. Bo się zawiodłem na tych challenge'ach. Dobra, ale teraz jest lepiej. To jest... O, widzicie, już lecą, już lecą, dobra. Ale rzodkiewka ma trochę mniej generator. O jeden poziom trudności. Dobra. Jeśli pierwszy przyjdzie Groszek, a Kalafiot będzie, nie będzie go tutaj, to ja się obrażam na tą grę, bo ona jest kiepska. Znaczy, nie noce, a challenge'a. Właśnie. Czy oni tu idą? Oni tu idą, o Boże. Oni tu idą. O Boże, oni tu przyszli! To jest kremówka plus! O, przyszła borówka jako pierwsza, pozdrawiam. To się dzieje, to się istnieje. To nie jest żart. Chodź tu, kurde, grochu. Idź sobie. Ale kalafior se poszedł. Dobra, ale przynajmniej borówka przyszła. Nie żeby coś, ale odcinek drugi i trzeci przynajmniej był fajny, bo się coś działo. Tymczasem, kurde, czwarty. Pierwszy odcinek był nudny, w pewnym sensie, nowe początki. Drugi już był fajny, bo się coś działo. Trzeci jeszcze się było fajniej, bo fabuła i ten. A czwarty to nagle najsłabsze challenge w grze. Naprawdę.
Oj, nie, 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 bo bym umarł. Na prostszym challenge'u, w którym jedynym utrudnieniem jest latarka z przodu i generator, który jest za tobą. Tylko że tutaj jest podobnie. Po prostu generator jest lekko słabszy, a inni oni są trochę trudniejsi. Tak powinna wyglądać kremówka. Kremówka powinna być żartem, że nie wiem, oni tak naprawdę mają poziom sześćdziesiąt i zapierniczają. Być taki challenge jak random. Pewnie znając moje szczęście, bym jakieś gówno wylosował. O, przyszedł Kalafior, nasz bohater! Zbawiciel tego filmu! Główna maskotka Biedronki. Ja bym pokazał swojego kalafiora, bo jak byłem mały, tylko mam chyba jeszcze. Nie wiem, no jest. Ale on się brudził mocno. Potem jest zabrany. No to jest ostatni challenge dzisiaj, bo naprawdę tyle się dzieje. Coś mi spadło chwilkę. Chyba mi nic nie zabiło. Faktycznie mi nic nie zabiło. Cieszę się. Chyba jestem jedynym youtuberem, który nagrywa z tego Custom Night. Bo ja chyba nie widziałem, żeby ktoś nagrywał Custom Nighty. Chodź tu. Nie przegrałbym w tak prostej nocy. No, no, no. Dobra, wywalone mam w generator, chyba mi nie zabije, co nie? Czekaj. Nie, nie zabiję, jeszcze tak sobie. Pyk. Dobra. Nie zabiję. Chodź tutaj.
To było ciężkie, naprawdę. Wow. Dobra. Eee, myślę, że następnym razem robimy tylko, chyba, tylko warzywa. Albo grochówkę. Grochówkę zrobimy. Zrobimy grochówkę. Zrobimy noc u dziewczyn. I grochów. I... Nie, nie grochówkę. Grochówkę, noc dziewczyn i tylko warzywa. I będziemy robić kremówka plus kiedyś. I to się po prostu polegało na tym, że jak jest kremówka plus, to zrobimy to tak. Jak mamy kremówkę plus, czyli dwa n siedem, to po prostu dodajmy pięć. I wychodzi nam coś takiego. Takie coś nam wyjdzie, nie? I tak powinna wyglądać kremówka, według mnie. Dobra, to było na tyle.